Witajcie na kanale Studio Opatów. Znajdujemy się znów na drodze od Wąworkowa na Niki, w stronę Nikisiałki, tu na krzyżówce. I mamy tutaj ten słup, o którym wczoraj mówiłem. Dziś mamy środę, piętnastego marca. Wczoraj właśnie zwróciłem uwagę, że ten słup jest w sposób nieodpowiednio zamocowany. W, pod wpływem wiatru beton się ukruszył i jeszcze chwila i by się po prostu przewrócił ten znak. I na, na tą właśnie moją, na, na moje zwrócenie uwagi bardzo szybko zareagował zarówno pan burmistrz, jak i władze miasta, odpowiednie służby. Chciałem tu wyrazić podziękowania za tak szybką interwencję. Na pewno, na pewno wszystkim mieszkańcom będzie służył ten słup, ten znak i, i miejmy nadzieję, że już nie będzie się kruszył ten, ten fundament pod nim. To tyle. Jeszcze raz chciałem podziękować władzom miasta za szybką reakcję, za szybką interwencję. Bardzo to jest yy, pozytywne. Dziękuję, pozdrawiam. Dla Studia Opatów Michał Pobratyn. Cześć.